Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony D3iST, jest ze mną.
Bohaterowie chodzą głodni.
Kliknij może przycisk, to będzie cię słychać.
Wiem, ale ja właśnie cię nie słyszałem. Cześć, witajcie, z tej strony bitek501.
Tak.
Pozdrawiam wszystkich.
W większości filmów pewnie będę w większości tego filmu pewnie będę zapominał kliknąć przycisk, żeby coś powiedzieć.
Witaj w Summoner's Rift. Jedyne, co podziwiam, to niebo.
Jestem przyzwyczajony do grania solo.
Luźno. Ja będę zapominał prędzej, bo ja na TS-ie mało... Znaczy tak to często gram, bo jak gram w WOTA, nie w te czołgi. Ale tak to zazwyczaj gadam na X-ie, w CS-ie, nie?
30 sekund do pojawienia się stworów. Nie zginę.
Tak, ja też mam, na CS-ie też mam pod X-a. Znaczy w CS-ie mam pod X-a, kucanie mam na C, bo pod kontrolę mam TS-a.
No bo najłatwiej.
Królowie się zmieniają, ale złoto pozostaje.
Aha, ja jestem rakiem i zmarnowałem W w tym momencie, ale dobra, nic nie było, nikt nic nie widział.
Co zrobiłeś właśnie? Widać, bo zmarnowana mana.
Lojalność się kupuje, a nie
Oj, tam już się na pewno.
Hihihihi.
zdobywa. Pojawiły się stwory.
Tam tylko takie kliknięcie.
Coś się pruł, że gra jest za głośno, więc ściszam do 10, do 10.
Honor to rdzana tępym ostrzu.
Albo do 5.
Ja to zawsze, nie wiem, ja to tak... Bo ty grasz na jungle, nie?
Bo
Często?
Ty masz.
Czy ty raczej jungle nie preferujesz?
na jungle nie bardzo. No nie bardzo. Jeszcze nie mam runek, więc też.
Zaczynam od żabki, nie?
No i oczywiście dostałem laga i zginę pierwszy. Dobra. Głupia Lux. Ta Lux jest idiotką.
Daj mi zapracować na
Jeszcze mi CS chce zabrać. Te oni są z niższych leveli.
To nie kradzież, jeżeli są martwi.
Tego teama też trzeba obić.
Stallone.
Nie okiełznaj.
Muszę się też nauczyć CS-ować troszeczkę. Jeszcze się poduczyć. Kurde.
Pierwsza krew.
Uuu, buczo.
Już mamy First Blooda.
No to w sumie dobrze, czy jakaś tam przewaga jest, nie?
Ej, ja mam mówienie pod E, a mam pod E skilla, nie?
Więc
Ja muszę zaraz szybko zmienić na...
ktoś do mnie napisał.
Nie wiem, na X-a. Poczekaj chwilę, ja zerwuję, bo ja muszę zmienić na X-a mówienie na TS-ie, bo zapomniałem, że ja mam pod E skilla, nie?
Okej.
Taki mindfuck trochę.
Wkurza mnie ten Teemo. Ta Lux nie umie rzucać Q.
Prawo dostosowuje do swoich potrzeb.
Dobra, mam mówienie pod X, nie stary, kurde.
Okej.
No bo tak to wiesz, tak klikam. No, a pod X jeszcze coś jest innego. Co jest pod X nawet tym?
Nie wiem nawet, stary. Chodzenie.
Jakieś mi się małe kółko pokazuje.
Mi też. Klikam X i to jest chodzenie.
Dobra, ale ciul. Niech będzie. Ty, on ma czwarty level, a to wszystko przez to, że...
Lag, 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 lag.
Ale i tak jak go zaraz zniszczę, bo on runek nie ma.
Okej.
Ej, stary, on wrócił z tego lane, on wrócił do bazy na czwartym levelu.
Wiesz, patrz. Wszedłem sobie na ten. Wszedłem sobie na stronę, gdzie mogę sprawdzić, jaka by mi ranga wypadała, co nie? Wiesz, jaka mi wypada?
Na czym?
Na lolu, wiesz, jaka ranga mi by wypadała?
W lolu. Z gold pewnie, nie?
Nie, brąz 2.
Nie, niemożliwe.
Brąz 2 mi pokazuje. Bo jestem takim gównem.
Boże jedyny, ale jestem rakiem. Nie straciłem dużego, nie?
No, mi też się zdarza.
Straciłem dużego miniona. Ale to było tak rakowate, bo użyłem na niego Q i nie zabiłem.
Jak na mnie ten team będzie używał Q, to muszę dawać tarczę.
Ale to ty chyba masz takiego do dupy trochę supporta, nie?
No, tak troszeczkę. Do tego zabiera mi troszeczkę farmę.
Ej, poczekaj, ja sobie pod C w ogóle zmienię mówienie, nie? Tylko mi później przypomnij pod koniec odcinka, żebym zmienił na E znowu.
No nie, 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 nie. Nie gankuj tu, idioto, zginiesz jeszcze. Na Aurelion to jest też. No to są niższe levele, bo widać, jak oni grają.
Ja Zońkę buduję na początek.
W zonie? A w sumie jak chcesz.
Albo Morellonomicona, ale raczej wolę Zonię, nie? Ja zazwyczaj od Zoni zaczynam, bo ogólnie łatwiej, nie? Na early game'ie. Bo jak wybuduję Zonię szybko, jak się wyfarmię.
Yes! Yes! Udało się. Odzyskałem manę.
Jak się szybko wyfarmię i wybuduję Zonię, to mam całego lane'a dla siebie, nie? Mam easy win. Bo ten talon...
Każdy ma swoją cenę.
Patrzcie, co się dzieje teraz z talonem, nie? Ucieka.
No ta, no to nie ma troszeczkę szans.
Kurde, no. No troszeczkę, no jak on nie ma w ogóle runek ani masterek, no to tam... Taki szczegół tylko. Przynajmniej nie będę, wiesz, nubkiem na odcinku.
A. Na odcinku.
Ej, on ma level wyżej ode mnie, a ja się w niego wbiłem i za pół hapa dostał, nie?
No ona mi zabiera farmę.
Aha. No to powiem ci, że tam fajnie masz na tym lejnie swoim.
Co nie? Ale jeszcze to mogłem wziąć, nie wiem, Caitlyn na przykład. Ale w sumie Sivir blokuje ten Q tego Teemo.
Fajnego supporta masz, ci powiem.
Nie najeść się
Ale ta Lux jest genialna po prostu.
Powiem ci, że masz naprawdę zajebistego supporta, nie? Aha. Aha, stoją, no, zajebiście. Są miniony pod turetem, ale nie, bo po co turet wali we mnie?
Co nie? Patrz, jak on we mnie walnie Q. No i jeszcze odzyskałem manę.
Płacą mi za zwycięstwo.
Mój kill, mój kill, mój kill! Jest!
Pięknie.
Życie jest tanie.
Dobra, mam ulta, to teraz to się, kurde. Taka sieka będzie, że stary.
Fizz. Możesz zobaczyć u mnie, jak ja grałem 5 Fizzów na 5 Shenów.
A jest na YouTubce?
No tak.
Za to nie zginę.
Nie oglądałem tego odcinka, nie wiem, nie zauważyłem może.
Jest jeszcze 5 Dzidal i 5 Fior. Oczywiście Fiory wygrały.
A to to oglądałem akurat.
<laughs>
Nie wiem, czy mi się opłaca kupować potki, nie kupuję,
Bierz pieniądze.
nie, bo tak to teraz mam takie średnio z maną, nie? Ja się w niego wbijam, ja bym go szybciej zabił, ale tak klikam Q, patrzę.
Top nie będzie potrzebował chyba pomocy, bo to jest ogarnięta Riven z tego co widać.
No ta Rivenka ładnie go rżnie.
To nie
<laughs> Jak to zabrzmiało dodatkowo. Ładnie groźnie. Muszę sobie od nowa zrobić masterki, bo mam 5 AP.
Stary, nie trafiłem ulti, ale jestem rakiem, nie?
Zabij go, zabij go, zabij, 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 zabij. A. Uciekł ci.
Ty to widziałeś? Ten talon użył na mnie ulta.
Widziałem, jak ci uciekł.
Ja splashowałem i... On chyba mało ogarnia.
Jedyne co podziwiam.
Ale mamy 0-3. Jeszcze nie zdechliśmy. Chyba że ta Lux nafiduje.
Dobra, ja cofnę może do bazy, bo już low mana.
Niech ta Lux cofnie.
Tylko odpuszuję tego tureta i...
Bierz pieniądze i znikaj.
Nie kupi jakikolwiek cen.
No i nie mam many, no bo po co, nie? Ja już bym go zjadł 3 razy.
Mogłeś powiedzieć, bym go zgankował ci. Ktokolwiek by ci zgankował.
No i chuj.
Tak, jeszcze ta.
Mnie ta Orianna zgankowała.
Kurde, gdybym...
Bo się nie zauważyłem, to ktoś mógł SS-y powiedzieć.
Ja niepotrzebnie... Ja niepotrzebnie go spuszowałem, bo... Ale ty też żeś nie SS, no bo gdybyście tam...
Lag!
Ty też żeś nie SS, no bo gdybyście SS-owali, to ja bym wiedział, że tej oranki u was nie ma.
Ja tu mam lagi.
Ja nie ogarnąłem, chciałem zabić tego Talona, nie?
Co?
Dlatego SS-ujcie tam, nie? Bo ja nie ogarnąłem, że tego Talona, nie tej oranki tam u was nie ma.
A ja też muszę zająć się farmą, to lepiej, żeby ta Lux kupiła sobie wcześniej ten, wiesz. No. Żeby ta Lux kupiła sobie itemek na hajs. Wtedy nie musiała, nie zabierałby mi mojej farmy.
Nie wiem, wiem, że u mnie jak na razie... Wiesz coś powiem, ja to uwielbiam Fizza z tego powodu, że nim nie trzeba za dużo farmić, bo nim wystarczy zabijać. Warto farmić, ale to nie jest taki czemp, że farmisz i musisz farmić, bo jak się nie wyfarmisz, to jesteś gównem. Tylko tutaj ja się nie skupiam za bardzo na farmie. Próbuję wybudować na początku się klepie, nie?
Zoutplayowałem go.
Ej, puśćcie ich, dajcie im spuszować, ja tam zaraz do was zejdę, bo ja już mam ulta, to tam nie opłaca mi się z tym talonem bić nawet. Tym bardziej, że on runek nie ma ani...
Ja to dałem, ja to już heala zużyłem, więc wiesz. Tylko flash mi został.
Aha. No to dajcie im przepuszować tę falę minionów i ja tam zaraz wam pójdę zgankować.
A ja się tu zbuduję pod 45% CDR-ów. Albo nie, pod krytyki może. Jakoś to będzie.
Bogactwo ma być widoczne.
Zbudowałbym się tak, jak się buduje z...
Ale ten talon jest głupi! On używa ulta, żeby ode mnie uciec. Ty to rozumiesz?
Też tak się robi czasem.
Ale no bez przesady, nie?
Bo w końcu ma niewidkę, nie?
On tym ultem by już mnie mógł zabić 3 razy, kurwa. Aha.
Uuu, jak ci uciekł.
I widzisz ile HP?
Wszystko na kamerze, wszystko nagrane.
No nie, no kurde.
Ujęcie na was, ujęcie na was, wstyd.
Wstyd. Wstyd. Hańba.
Walczę o coś, ale za to nie
Muszę dobić tylko dwa levele.
Dobra, ja zaraz mam zonie, to ja mogę sobie już łazić po lane'ach. Ej, ja sobie zabiorę blue, okej?
Okej, mi niepotrzebne. Na razie.
Ja wezmę blue, bo u mnie mana średnio tak. No, ja ci mówię, teraz to już nie jest tak źle. I zostaje mu low HP, jest na moje Q, ja się chcę wbijać się Q i...
Powiedzieć ci serio? Powiedzieć ci serio, jak jest? Jeśli ja mam heala i E i manę i ogólnie manę, żeby skastować skille, to soluję Teemo.
Ja już tam idę do was.
Lojalność się kupuje.
Z Aurelionem idzie.
Ej, dajcie mi przepuszować, mówię.
Dlaczego uciekamy?
Ja z tym Aurelionem pójdę tam do was, bo ja za 6 sekund mam ulta.
Jezus, co z...
Dobra, i ja tam idę do was.
Schowaj się. Dobra.
Bohaterowie chodzą głodni.
To fajnie, to się wbiję po ciulu, nie? Dobra, ja cofnę, bo to nie ma sensu, nie? Cofnę, zbuduję sobie tą... A nie, jeszcze mi nie starczy na zonie, to się pójdę do tej farmie na tym idzie. Jak będę miał zońkę, to już będzie easy peasy.
Przynajmniej tyle.
Może tak się powtarzam, ale wiesz, to ja...
Tak, dobra.
Trochę stresik, nie?
Tak, w końcu na odcinku.
Tak cały czas teraz o zońce nawijam.
<laughs>
Chcę pokazać, że dobry jestem, nie? Że się znam coś na tej grze. Nie no, trochę gram, ale...
Ja się znam coś na tej grze.
Ja też się coś znam na tej grze, ale...
Skoro mnie chce do brąza wrzucić.
Ja jestem taki trochę skillowy chłopak, ale...
Ty masz problem. Ja.
Dajwowałbym po tego Teemo.
Ej, jaki on ma cooldown na tym ulti swoim, ten talon, bo...
Talon?
No.
Nie wiem. Grałem Talonem, ale nie pamiętam.
Ja zaraz zdejmuję, jak ja będę miał zonię, to wbiję się pod tureta,
Prawo dostosowuje do swoich potrzeb.
Tylko esesujcie jak coś.
Okej, SS... Dobra, już nie.
Bo chyba top SS jest, nie?
Nie, to Malaga.
To tylko interes.
Dobrze, że miniony są.
Dobrze, że ten talon jest rakiem i miał low HP i zamiast cofnąć, to zaczął, chciał mnie, nie wiem, czy chciał mnie zabić, nie wiem, co on kurwa chciał. Wiem, że <laughs> przyszedł do mnie i ja na EQ go zdjąłem, nie?
To dobrze, bo się nafidujesz przynajmniej, będziesz miał itemy.
Nie wierzę. Nie!
Easy kill.
Nie wiem, powiem ci, co zrobiłem, ale wstyd.
Okej, no mów.
Słuchaj, chciałem sobie przenieść Zonię, żeby mieć pod dwójką, bo mi łatwiej.
Sfleszowałeś.
I ją kurwa użyłem.
<laughs> Też mi się tak stało.
Użyłem ją na...
Ja grałem 5 Katarin na 5 Kha'Zixów.
Jaki wstyd, Boże! Byłem...
Ale nikt nie widział.
Nie.
Dobrze.
No to dobrze, że nikt nie widział.
<laughs> Jak to wyglądało?
Boże jedyny.
Ten talon jest rakiem.
Ty masz problem. Ja
Dawaj go, masz ulti? Miałbyś go na ulti teraz. Jakby był blisko. On tutaj jest. Znaczy był. On się cofnął już pewnie. Tak, cofnął się, idź stąd.
sama dorobiłam się
Na bocie mam 2-1, co mnie zaskakuje i staty teamu to jest 1-11.
Ja podpalenie użyłem, nie?
Co mnie bardziej zaskakuje.
Lojalność zdobywa.
Muszę chyba częściej grać z tobą, bo jest łatwo.
Zaniżam poziom. <laughs>
No w sumie dobrze.
Ja chciałem wycofać i wziąłem mnie minion, nie, te potwory z dżungli zaatakowały i zamiast cofnąć się, z nimi zacząłem walczyć, nie?
Ciągnęło.
I teraz dobra, ja cofnę jednak, bo oni mnie tam tutaj zniszczą. Teraz, bo ja many nie mam w ogóle, nie? Ja chyba coś na manę zbuduję, bo...
Przydałaby się.
No strasznie, stary.
Bierz pieniądze i
Teraz zbuduję licza i ten... W ogóle, żeby nie było tam na odcinku, że jestem noobem, bo się zaczyna od zmory licza, ale po prostu mi jest łatwiej grać z Zonią, tym bardziej jak widzę, że mój midlaner z NM nie ma ani masterek, ani run, bo najprawdopodobniej nie ma run, bo widać, że gra słabo i buduję Zonię po prostu w takim przypadku, żeby go dajwować, nie? Bo tak to jak się wbije pod tureta i użyje Zoni, no to wtedy no łatwiej, nie?
Easy. Jestem seryjnym zabójcą.
Bo nie zginę, o!
Jestem seryjnym zabójcą, jestem powtórką Talona.
Więc tam nie piszcie, że jestem noobem, bo zaczynam od Zoni.
<laughs> Śmiesznie to brzmi.
Bo nie, to nie jest tak. Ludzie.
Honor nie będzie
O shit. A wiesz, jak fajnie jestem z Malzaharem nowym?
Ej, w ogóle my żeśmy Drake'a nie zrobili, nie?
A no tak. Ja tam idę, niech ta Lux robi co chce, ja se dam radę bez niej.
Ja się teraz ogarnąłem, bo to ja myślałem, że... Ej, pomoże mi ktoś z Drake'em?
No to idę.
Jedyne, co podziwiam, to niebo.
Hehe.
Najsi.
No i mój.
To nie kradzież, jeżeli są martwi.
Ja zostałem, nic nie wiedziałem, co się dzieje. Cicho.
Nie odgiełzuj w pustyni.
Cicho. Na tym bocie coś się... Nic tu się nie dzieje, może się wracać.
Strasznie easy meczek, nie?
Tak. No 3-0 mam. To w sumie. Jakbym grał Twisted Fate'em, to by było jeszcze.
No, ja 2-1. Ja 2-1, ale przez tego ganka, przez tą Orianę, bo już mi nie powiedział. No ale dobra, no mniejsza z tym. Ej, i właśnie, a propos, bo tam <laughs> mówiłem swoją myśl, nie? Ja właśnie, ja tak to ja zazwyczaj gram na wyższym, na tak swoich levelach, w sensie, że albo na wyższych, to buduję normalnie z Morelicza, ale teraz mi się to nie opłaca, bo widzę, że mam nieogarniętego midlanera, który mnie feeduje, nie?
Tak, i na bocie będę potrzebował troszeczkę pomocy.
Dlatego, żeby nie było, nie?
Przydałoby się, bo ten.
Królowie się zmieniają. Legenda. Dwa trupy.
Bo master.
Ale zachowałem się jak ten tępy debil jakiś, nie? Ale dobra, no mniejsza z tym. Bo biłem się tutaj w nich, nie, bo tutaj było trzech ich na midzie.
Zapomniałem wziąć jednego itema.
I ten... I zacząłem gonić Oriankę, ona splashowała, ja użyłem flasha, bo chciałem ją dogonić. I kurde, jeszcze w dodatku stary od tureta dostałem, to musiałem zonki użyć, nie? Bez sensu to zrobiłem, no ale dobra. Stało się. Poczekam sobie tam 15, bo...
Easy. Lagi, te lagi mnie wnerwiają.
Dobra, już zaraz mam zmorę licza. Dobra, dajcie mi spuszować, ja tam idę, bo kurwa chcę zdobyć jakieś fragi, nie? Ale to, ja to przepraszam, Oriankę mam dwa skille, mam na dwa skille praktycznie. Tylko mi ta mana mnie denerwuje, ale teraz już jest lepiej, już nie jest tak źle.
Ja daję na nią E i nic mi nie robi już.
No stary, poczekajcie, dajcie, nie puszujcie tak. Dajcie mi przepuszować, a ty nie cofaj, stary.
Ale muszę. Albo dobra, to później, bo będę potrzebował potem tego, wiesz, zmiany soczewki.
Aha, dobra, no.
Mogłeś tam tych krzaków iść, wiesz.
To puśćcie ich, puśćcie ich. Ale nie, bo oni chyba warda mają. Chyba warda mieli, bo cofnęli.
No, i jeszcze ona bierze na siebie te grzyby. I ginie.
No nie, czemu Teemo dostał, Boże! Ja w Oriankę celowałem tym ulti, ja już bym miał killa.
Ta, ale to nie, to wiesz, to nie leci, to leci prosto po prostu.
No wiem, ale ten Teemo jej dupę uratował, bo ja się wbijam.
W sumie dobrze zrobił.
Znaczy rzucam to ulti w sensie w tą Oriankę, a Teemo jej zasłonił jej drogę i...
Mogłeś mi pomóc.
Ładnie.
Nice.
No i Talon idzie, twój free frag.
Brawo, dobra, ja cofnę, stary, ja cofnę. Dobra, to czekaj, to czekaj. Stój tu. Weź go zaciągnij może. Czy cofamy?
Dobra, postaram się.
A nie, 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 bo Orianka przyszła, to chyba nie ma sensu, bo ja mam lowa. Znaczy nie mam takiego lowa.
Ale Aurelion idzie.
Albo dobra, nie.
Co zrobiłeś, stary?
No i...
Ale dobra, nieważne.
No, żonki użyłem, bo turet we mnie rypał. Ja byłem na skilla od Oriany, dobrze zrobiłem.
Jakbyś miał Malzahara, nie miałbyś takiego problemu. <laughs>
W tej zonie, ale jak mam, to używam, żeby po prostu bezpiecznie.
Mam mniejszą farmę od topa.
Co masz? Jeszcze raz, powtórz, bo cię przerwałem.
Mniejszą farmę od topa.
Aha, ADC ma mniejszą farmę niż top laner, nie?
<laughs> Co nie?
Ale ten top laner jest ogarnięty, widać, ewidentnie.
D4-0.
Ten top laner jest, kurde...
Riven Box Box to chyba. Dajcie mu pentę.
Pentę zrobi, stary, ja ci mówię. Pentakill, pentakill! Aj, no kurde!
<laughs> Ale honorujemy go.
<laughs> Najsik. Dawajcie, przepuszujemy tego mida. O. No kurde, no. No dobra.
Retarded Aurelion nie dał mi reda.
3, 1, 4 jest git.
Co za cham.
No i ci udam. Ej, może daj mi wyjść z tego tureta, żebyś mógł ten...
Nie, trzymaj mi.
Chyba że możemy zrobić...
Będzie śmieszniej. Jezus, ta Lux.
Lol, zultowała ta Lux, nie? Ona ma raka chyba.
Uwaga, to jest ten grzyb.
Trochę.
Dobrze, że to pochłania ten.
Kurwa, ile tych grzybków, nie? Boże, jedyne te grzybki mi tyle HP zabierają.
Ja mogę tankować, bo ja mam E.
To chcesz, to tankuj, stary, ale nie wiem czy... Czekaj, ja spróbuję przez tą ściankę przejść.
Nie zawsze to wyjdzie.
O!
Kurde. Śmiałem się, gdybym tak zabił teraz to.
No nie, jaki low! Fuck! Bym miał kolejnego killa, stary, nie? Ale... Mu został, bo ulta na niego użyłem. Ta Rivenka ciśnie, ja pierdzielę.
Postaram się nie zginąć.
Nie, przegra ta Rivenka chyba. A nie, zrobiła jeszcze killa. Róbcie tego tureta już. Nice.
Chyba krótki odcinek ci wyjdzie dzisiaj, nie?
A tu tak zrobią comeback.
Nie, no niemożliwe, no stary, jak my żadnego tureta żeśmy...
Comeback is real.
Jak my żeśmy żadnego tureta nie stracili, nie? Bo sprawdzaj sobie turety. Mój turet ma najwięcej HP. A dzisiaj to jeszcze wstawisz, to sobie może obejrzę, czy...
Jezus, co to, jakie to było easy. On się we mnie wepchał, dałem D i jeszcze mnie Aurelion uratował. Zajebisty team.
Ej stary, ale ty jeszcze to zdołasz dzisiaj wrzucić, bo tak szczerze ci powiem, żebym sobie obejrzał. A druga sprawa jest taka, że... No, że krótki odcinek ci wyjdzie dzisiaj.
Tak, właśnie widzę.
Ej, kurde, ja pierdzielę, ja nie zauważyłem... Ale jestem głupi, nie zauważyłem, że wy cofacie, nie?
Co?
I tak chciałem wbić się w nich. Nie zorientowałem się, że was nie ma, nie?
Jako jedyny chyba kupuję wardy. Znaczy nie kupuję, tylko zmieniam.
Ja nie zmieniam wardów.
W sumie to od dziewiątego już od dziewiątego powinienem zmienić warda.
Ja pójdę tego mastera porobię teraz.
No.
Koniec serii.
Dobra.
O, i idę tego mastera zrobić, bo to widać, że low.
Jocho.
Mój kill, no ty chamie! Ja pierdzielę, ja już myślałem, że będę miał czwartego killa, nie? A ja pierdolę, ja jestem midlanerem, a mam 6 asyst. Ja zadbam na chwilę, bo cofam.
Nie ma tak.
Jestem.
Okej. Sivir OP.
Nieźle jest, ci powiem.
Sivir OP. 708.
Ile już masz nagrywki?
Muszę dostać S. Nie wiem, 27 minut gram.
No właśnie, jakbym zdobył tego killa, to też bym może eskę miał. Nie, zabrał mi killa.
Hihi.
Jesteś zły.
Hihi.
Sekundę.
Lol.
Dobra, mam jednego tureta. Bo czemu ona ultuje?
Chcę podnieść swojego. Nie, nie, nie niszcz tego. Uważaj, bo ci walnie.
Ej, ale teraz ci powiem, że ta... Że... Jak to się nazywa? No ten resp jest o wiele mocniejszy.
Nieźle.
<laughs>
Wrzucasz to dzisiaj, czy w stanie?
Myślę, że dam radę.
Dobra. To dzięki, to tam żegnaj się i ja się pożegnam.
Za chwileczkę. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmiku. Proszę o zostawienie lajka, komentarzu oraz zasubskrybowanie mojego kanału.
Właśnie ja też proszę, ja też.
Zachęcam również do dołączenia do grupy na Facebooku.
I wejdźcie na mój kanał na YouTubie, którego jeszcze nie ma, ale może będzie.
Tak, bo kiedyś był, ale został usunięty.
Ale będzie cicho tam, stare dzieje, ale może będzie tam, nie bójcie się. Wbijcie na mój kanał. Nie ma.
Więc lajkujcie też fanpage'a i inne takie. IP TeamSpeaka będzie, jak ładnie poprosicie i zasłużycie. Dziękuję, do widzenia.
Nie, to może nie teraz, to może na jakiś